Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj Ela z Koniec Tego, Co Znane. Dzisiaj ostatni odcinek na temat wiosennego sprzątania energii w Twoim życiu. Wszystkie poprzednie odcinki lub linki do poprzednich odcinków są w opisie tego filmiku. Więc dzisiaj wiosenne sprzątanie energii w Twoim podejściu do spraw życiowych i w jakie miejsce pozwalasz tej energii płynąć. Więc tak naprawdę nie jest ważne, co się nam dzieje w życiu, ale jak sobie z tym radzimy. Bo każdy z nas przechodzi przez wiele rzeczy w życiu. Więc nie to, lecz jak określa, czy jesteśmy gotowi przejść przez konkretny problem, żeby już się więcej nam nie powtórzył. Lub kiedy znów nadejdzie czas, że ten sam problem się powtarza lub podobny problem się powtarza, nie będzie miał już nad nami żadnej kontroli, nad naszymi emocjami. Więc wszystko sprowadza się do tego, jaką energię wlewamy do naszych doświadczeń. I podam Wam prosty przykład. Jedziesz do pracy autem. W Twojej głowie ćwiczysz, powtarzasz sobie, jak będziesz się zachowywać, co powiesz podczas swojej prezentacji w pracy, jak wszystko będzie przebiegało. Bierzesz łyk kawy z kubka i w tym samym czasie inny kierowca zajeżdża Ci drogę. Naciskasz nagle na hamulec, aby uniknąć wypadku i oczywiście rozlewasz na swoją koszulę kawę. Jaka jest Twoja reakcja? Czy jesteś zły? Zła? Przeklinasz, trąbisz, wrzeszczysz na innego kierowcę, chcesz się zemścić i teraz ty zajeżdżasz mu drogę? Jesteś wkurzony, bo twoja koszula jest zrujnowana. Nie możesz zawrócić już do domu, aby się przebrać, ponieważ spóźnisz się na prezentację. Jesteś zirytowany ze względu na to, jak ty możesz się teraz pokazać w pracy. Twoje serce bije szybko, twoje ciśnienie ci podskoczyło, twój dzień jest zrujnowany. Jesteś w okropnym nastroju. Zawaliłaś swoją prezentację i opowiadasz, co ci się przytrafiło wszystkim, którzy mają z tobą kontakt w ten dzień. I po tym dniu wyjaśniasz plamy na koszuli. Jak wygląda twój dzień? Powiedz prawdę samej sobie, samemu sobie. Negatywna energia robi się coraz potężniejsza i w niedługim czasie Przechodzisz przez kolejny kryzys, który przynosi ci te same emocje. I kółko się powtarza. Z tego jest powiedzenie i tak w kółko Macieja. My sami jesteśmy sobie winni. Więc jakie jest rozwiązanie? No więc po pierwsze, wybierz wyższą drogę, wąższą ścieżkę. Czyli zachowuj się w inny sposób niż zazwyczaj ludzie się zachowują. Po drugie, pogódź się z tym, że takie rzeczy się zdarzają każdej jednej osobie. Shit happens, ok? Zrozum, że kierowca popełnił błąd, zajeżdżając ci drogę. I jestem pewna, że jeśli to ty komuś zajedziesz drogę przypadkowo, to nie robisz tego celowo, po prostu się zdarza, prawda? Najprawdopodobniej ten kierowca nie zwracał uwagi. I szczerze mówiąc, ty też nie zwracałaś uwagi. Byłaś zagubiona w swoich myślach i nie do końca obecna, aby zwrócić 100% uwagi na drogę, bo myślałaś o swojej prezentacji. Nie wyjaśniaj nikomu plamy, nawet podczas prezentacji. Zacznij tak, jakbyś nie miała żadnego pojęcia, że masz plamę na koszuli. I jak już prezentacja będzie w toku, możesz wtedy wspomnieć o tej plamie, ale w formie żartu. Jeśli inni zapytają cię o plamę, zanim prezentacja się zacznie, czy może i po prezentacji, po prostu powiedz w skrócie: o tak, inny kierowca zajechał mi drogę i ja rozlałam kawę na siebie. To wszystko. Jeśli nie możesz się z tego śmiać lub nie możesz żartować z tego, nie wiąż z tym, co ci się przytrafiło, żadnych uczuć, żadnych emocji. Nie angażuj się w długie rozmowy i nie narzekaj. I ostatnie, nie pozwalaj, aby to, co wydarzyło ci się rano, dyktowało twój nastrój na cały dzień. Nie zwracaj na to w ogóle uwagi. Pamiętaj, że gdzie twoja uwaga płynie, tam płynie energia. I w te miejsce płynie kolejna manifestacja tych samych uczuć i tego samego, co ci się może zdarzyć. To na dzisiaj wszystko i to na wszystko z prezentacji wiosennego oczyszczania Twojej energii. Mam nadzieję, że to pomogło. Dziękuję bardzo za to, że przeznaczyłeś ten czas, żeby przejść przez tą wędrówkę razem ze mną. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa!
Tutaj jak wygląda moja książka oraz ćwiczenia dostępne na amazon.com. Polub ten filmik, podziel się ze znajomymi, zasubskrybuj. Dziękuję, pa!